Siema, gramy w Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's, przepraszam. <laughs> Jedyneczkę oczywiście. Muszę sobie pochillować. Halo? No ja klik... No dobra. Trzeba tak głębiej kliknąć. Czy... No jakoś tak. <laughs> No i po prostu gramy sobie na chillu, żeby odpocząć od tego Ultimate Custom Night. Bo mi dzisiaj zabrakło trzy dziesiąte do czterdzieści sześć na dwadzieścia. trzy dziesiąte sekundy. Więc trochę słabo. Pam, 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 pam. Tam, taradam, bam, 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 bam.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
Także no. Póki się Freddy nie rusza, to jest chillowo. Jeszcze czwarty nie przechodziłem. Zobaczymy. Piąta wiem, że jest trudna. Freddy? Czyżbyś nas zaszczycił? Nie. Don't fuck with me, Freddy. Are you ready for Freddy? Nie, nigdy. Chica jak zwykle pierwsza ruszyła. Siema, mordo. Chica w kuchni. Chica nie jest w kuchni. O fuck, tak szybko? Don't fuck with me, halo. On już tak szybko chodzi? Siema. Jezu, ale jest źle. Naprawdę boję się tego skurczybyka. Chica jest? Nie jest. Dobra, on się nie rusza. Chyba do drugiej. Hi, man. Are you ready for Freddy?
I'm never ready for my friend of Freddy. <laughs> Nie no. Tak, gadanie przy FNAFu, jaki, przy FNAFie o jakichś dziwnych rzeczach. O nu! Freddy się ruszył. Wbijaj druga, proszę. My friend of Fre my friend of Freddy. Siema, druga, nice. Bonnie? Dobra, Bonnie jest w swoim zaułku, znając życie. Chica? Siema. Are you ready for Freddy? Oj fuck, zapomniałem o tym cwelu i o tym też. Na nich trzeba patrzeć. My friend of Freddy. Co jest? Siema. Boom. Z jakich nie ma się tak trochę. Siema. Jezu, zawsze się wzdrygam na ten dźwięk. Teraz już nie. No spieprzajcie. Jezu, ile wy tam siedzicie? Pod tymi drzwiami. No fuck off! Halo! To nie ma szans w takim, jak wy będziecie tak wolno chodzić. Wy. No, serio, no dobra, już nie, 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 już nie żyję. To już akurat wiedziałem. Jeszcze Chica the Chicken. My old friend Chicken. Or... Nie, poszła? Kurwa, no. Idź. No nie. Dobra. My old friend Fre Freddy.
Oj, leżę już. Za długo trzymałem z tym Foxy, bo Foxy trzeba czekać, aż biegnie. Ba. Chica? Are you here? Gdzie on jest? Ja nie wiem, czy może Freddy być. On jest tutaj? Nie wiem. On na pewno idzie tymi drzwiami, tak rozumiem. Dużo mam pa tej power, no. Na pewno mi starczy. <laughs> cztery procent zajebioza. Żyje na pewno. No, na pewno żyje. On jest tutaj? Ta. Ale creepy cfel. Mm-mm. Mm-mm. Leżę. Siema. No ej, chłop był tu i nagle. Beka, nie? No skakuj, dziękuję. Nie lubię czekać strasznie. To jest takie...
Zawsze takie obsranie. Dobra, czyli e, za długo siedziałem z tym, moim zdaniem e, mogłoby dać radę, I mean. Dałoby radę. Gdyby nie to, że zamknąłem Foxy'emu tak szybko. Zamknąłem mu naprawdę sz- szybko i potem czekałem dwadzieścia sekund w ogóle na niego. Na niego trzeba czekać, aż będzie bieg. I to trzeba wyczekać, to trzeba... I to jest właśnie głupie. W ogóle pierwszy ten, to na początku nic nie robisz. Oszczędzasz energię. Don't fuck with me, Foxy. No serio już tu jest? Zajebiście, że wszyscy się ruszyli. Ja się cieszę. Że moi... Cała, cała, cała ekipa moich kumpli. Z dzieciństwa. No i kurwa, gościu już chce biec, no. Pełne cwel. Don't fuck with me, Foxy. Ty głupi cwelu. Dun, dun. Don't fuck with me. Pierwsza. Okej. Okay. Głupi cwel już się przemieścił. Dobra, tego na razie nie ma. Tej na razie nie może być, bo ona jest tam.
Oj, oj. To było złe. Jeszcze nic nie mówiłem, ale to było naprawdę złe. Nie podobało mi się to. Gdzie jest Freddy? On jest daleko, dalej gdzieś? How? Jezu, ja nie wiem, gdzie on jest, no. Nie widzę teraz tego e, Freddy'ego. To, e, to nie jest on jeszcze. I właśnie, jest tam. No tu jest, dobra, zajebiście. Znaczy nie zajebiście, ale zajebiście. Dam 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 dara dam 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 dara dam dam dam. On tu jest. Zajebiście, ale nie. Bo już jest blisko, ale z drugiej strony zajebiście. Bo... Bo go znalazłem. Ale w sumie nie zajebiście, bo teraz myślałem, że on już tu jest, przy, przed moim ryjem. Dosłownie. A jest trzecia. I'm in za chwilę. Trzy, cztery... O! Już chciałem powiedzieć, że trzecia, dobra. Do ugrania. Patrz na niego, raz, dwa, trzy. Chica. Siema. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. No głupia chica, no. Pierdalaj. Poszła, tak? Nie no, ten wszedł. Zajebiście, nie? No kurwa, gościu. Ha. Nie chcę otwierać tych drzwi, ale muszę. I tak go chyba się nie da zabić tymi drzwiami. Już nie pamiętam, jak on działał. Pam, para, pam, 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 pam. Jest?
X D, beka, nie? Tylko nie śmiej mi się, bo się wkurwię. Naprawdę się patrzę na ciebie, chłopie. Nie ignoruję cię, wiesz? Lekko się na ciebie patrzę. Zajebiście. <laughs> Bałem się tego cwela. Z tego co wiem, piąta noc jest strasznie przesrana, więc... Fajnie. <laughs> Nie no, nie. Nie fajnie. Mega nie fajnie, ale... Co poradzę. Piąta noc w następnym odcinku. Siema. Cześć.